Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humory, bo dziś omówimy trzeci odcinek naszego kolejnego Isekaja. Oczywiście link macie w opisie, tytuł, przepraszam bardzo, jaki link. Było pytanie, gdzie można obejrzeć odcinek, no to Shinden Anime, Anime Zone można oglądać. W ogóle dam w opisie chyba 3 strony, w których ja oglądam anime i dosyć sporo jest tytułów tam, można sobie dosyć szybko, jest też po prostu tłumaczone. No dobra, zaczynamy omówienie trzeciego odcinka, który już na starcie nie za bardzo mnie zachwycił, no ale lecimy. Pierwszą sceną, którą mamy, no to mamy rozkminę naszego głównego bohatera w pociągu. Mam wrażenie, że on troszeczkę źle to odbiera, bo one wierzą w 100%. Tak jak myślałem w ogóle, że one nie zostawiły go, bo po prostu zostawiły, tylko że chcą po prostu tą organizację jak najbardziej, bo to jest globalna organizacja, przynajmniej oni tak wierzą w to. I powiem wam szczerze, że to jest dużo w tym prawdy, bo on chyba sobie nie zdaje sprawy z tego, że on naprawdę odkrył nieświadomie naprawdę potężną organizację, a te dziewczyny wierzą mu w 100% i to nie jest tak, że one sobie raptownie pomyślały, a przecież on ściemnia, no to se go opuścimy. To nie jest tak. On po prostu ma tu te rozkminy, które troszeczkę mi pokazuje, że on nie jest aż tak mądry, jak powinien być, nie? Że jednak jest troszeczkę przygłupi. To odcinek w ogóle ukazał nam bardzo dużo charakteru naszego głównego bohatera, gdyż mamy tutaj ciekawą sytuację, w którym jak on zginął w poprzednim świecie, czyli on po prostu jest psycholem, który chciał magię. Krzyczy magia, magia, magia i dlatego umarł, więc to jest po prostu psychopata. No nie ma równo pod sufitem. No i lecimy dalej, tak? Mamy to, że on tam wskoczył do jakiejś akademii, której jego siostra wskoczyła, więc w sumie to nudna część. W ogóle ja nie lubię takich klimatów, takich szkolnych, takich akademickich. Może gdyby to było jakieś dobrze zrobione, gdyby to było ciekawe, gdyby tam było coś się działo porządnego, to może tak. Tu mamy dosyć nudne sceny. Poznajemy jakąś księżniczkę, która po prostu jest też dziwną jakąś osobą. On tam jej udaje, że próbuje się z nią umówić, ona się na to zgadza o dziwo, więc... No ale tu widzimy później, że mamy to podwaliny tego, że no, ona po prostu chce spokoju, a on w sumie ma w tyłku wszystko. Bo powiem że szczerze, ten odcinek jest tak nudny i nic nie wprowadza poza tym, że poznajemy, że nasz główny bohater to po prostu psychopata i jest w sumie głupi dosyć mocno. Ona jest dosyć ciekawą, możliwe postacią. To, co mi się bardzo nie podoba, to jest właśnie to, jak on reaguje na te pieniądze. Ja nie wiem, czy on tutaj udaje, czy on rzeczywiście taki jest, ale wydaje mi się, że tego się nie udaje. On po prostu, kurwa, taki jest. I strasznie mnie to irytuje. Nie wiem jak was, ale mnie takie coś irytuje, że on <laughs> tutaj nie ma takiego... No Jezu, no dziwne. Ja wolę go w tej wersji drugiej Właśnie, można go normalnie poskrzynić jako rozdwojenie jaźni, jakby miał dwie różne osobowości. Mamy tego cienia i mamy tego naszego zwykłego typa, który jest po prostu stara się być przeciętnym, jak najbardziej tylko jest to możliwe, nie? Ale no strasznie mnie to irytuje w ogóle. No tutaj mamy, no w sumie, no mówię wam, no nieciekawe to jest w ogóle, ten odcinek jest po prostu nieciekawy. Nie ma nic ciekawego, tutaj jakieś pierdoły nam gadają, to nawet pod romans nie podchodzi, a do tego, a jeżeli to jest romans sidło, no to to jest też kurwa kiepsko zrobione. Mamy tutaj to, co najciekawsze, to to, że ta księżniczka zniknęła i on został porwany w ogóle on sobie taką, mógłby ich zabić dosłownie w 5 sekund, ale tego nie robi. No, czy mi się to podoba? No, powiem wam szczerze, no, on mnie trochę irytuje. No, po prostu mnie ta postać zaczęła irytować w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że takie odcinki nie będą cały czas, bo ten odcinek był tak cholernie nudny, ja tak się przebolałem oglądając to, że no nie jestem za... To nie zaciekawiło mnie ten odcinek. Tak jak był pierwszy i drugi delikatnie mnie zaciekawił, drugi mnie najbardziej zaciekawił, to ten stworzył, że mi się po prostu takie niechęć do tego głównego bohatera, no strasznie irytujący gościu. Naprawdę, bardzo mi się to nie podoba, no ale no cóż, jak to mówią, no szczerze mówiąc, no ja nie mam co powiedzieć o tym trzecim odcinku, no bo to kurwa no flaki, nuda i tyle, nie, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za to, za oglądanie. Zapraszam do moich drugich filmików i trzymajcie się.